Nie wiem, która to już jest moja próba do <laughs> nagrania tego materiału, ale niech to będzie już ta ostatnia, bo mam troszkę dość. Za każdym razem jak nagrywam, to mi się nie podoba sposób, w jaki mówię i to świadczy tylko o tym, że się jeszcze źle czuję przed kamerą. Ale dobrze. Chciałabym nagrać filmik o mojej klaczy huculskiej Kalince, żeby był takim wstępem do tego, o czym chciałabym, żeby ten kanał był w szczególności poświęcony, czyli o moich spostrzeżeniach, jeśli chodzi o pracę z końmi, o metodzie Intrinzen, o wzmocnieniu pozytywnym i chciałabym, żebyście poznali mojego konia, żeby potem to wszystko było bardziej przejrzyste. No więc tak, ja jestem jej trzecią właścicielką. Najpierw była u hodowcy, gdzie urodziła 3 źrebaki, z tego co wiem. Niestety nie mam pojęcia, co się z nimi teraz stało. Potem została wykupiona przez małą stajnię, która prowadzi jazdy rekreacyjne. I tam była, z tego co wiem, pracowano z nią w stylu naturalnym najbardziej, troszkę też westernowo. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że tam miała zapewnioną naprawdę dobrą opiekę i że właścicielka do końca starała się jej znaleźć jak najlepszy dom. Stwierdziła, że Kala się nie nadaje do jazd w szkółce, bo potrzebuje indywidualnego podejścia i zauważyła, że psychicznie źle znosi ciągłą zmianę jeźdźca, więc postanowiła jej znaleźć nowy dom. I ja zaczęłam wtedy akurat szukać konia. Stwierdziłam, że hucuł na pierwszego konia będzie dobrym wyborem, bo to są konie odporne, zdrowe, nie wymagające zbyt dużo. No i chciałam konia starszego, bo młodszy koń na pierwszego konia, szczególnie, że ja nie mam jakiegoś super dużego doświadczenia z tymi zwierzętami po kilku latach jazdy zaledwie. Starszy koń był zdecydowanie lepszym wyborem, bardziej odpowiedzialnym. No i zobaczyłam Kalinkę na Rewolcie. Bardzo mi się spodobała, pojechałam obejrzeć. Miałam bardzo pozytywne odczucia co do niej. No i właścicielka wybrała mnie ze wszystkich osób, które przyjechały ją obejrzeć. Stwierdziła, że to ja dam jej najlepszy dom, z czego się <laughs> bardzo cieszę. I bardzo się cieszę, że miała tak świetną opiekę zapewnioną wcześniej, zanim do mnie trafiła. No i stała się moim koniem. Zmieniałyśmy stajnię już 3 razy. Właściwie raz była tylko tak przejściowo, ale kilka tygodni stała pod Warszawą, potem była w Olsztynku u mojej znajomej. A teraz jesteśmy razem w Krakowie, bo ja zmieniłam miejsce studiowania. No i tyle w sumie pokrótce <laughs> o mojej historii kupienia Kali. Natomiast jeśli chodzi o samą Kalę, właśnie Kala, Kalinka. Nazywa się Kalinka w paszporcie, ale mi się zdecydowanie bardziej podoba skrót Kala, <clears throat> więc mówię na nią Kala.
Ma 10 lat, <clears throat> jest gniado srokata, minimal tobiano, tak dla wnikliwych. Cechą charakterystyczną, którą szczególnie zauważają osoby, które niezbyt mają cokolwiek wspólnego z końmi, jest jej sarkoid na zadzie, który jest całkowicie niezłośliwy i niegroźny dla niej, ale <clears throat> ze względów estetycznych i dlatego, że nie chciałabym, żeby w przyszłości coś się z nim stało, stosuję maść. W opisie daję Wam link na fanpage facebookowy, gdzie kiedy napiszecie wiadomość do właścicielki, ona da Wam przepis na taką maść, która naprawdę przynosi efekty. Możecie zobaczyć sobie na zdjęciach u niej, <clears throat> jak te sarkoidy po prostu odpadają i rany się zabliźniają. Maść jest zrobiona z bardzo prostych składników dostępnych dla każdego, bardzo tanich, a efekty są naprawdę super i nie czyni żadnej krzywdy dla zdrowych tkanek konia, także polecam sobie zajrzeć. No i Kala jest hucułem i to już bardzo dużo o niej powie. Jest kontaktowym koniem, lubi kontakt z człowiekiem. Jest bardzo bystra i często wykorzystuje tą bystrość na swoją korzyść. Potrafi na przykład tak się ustawić przy wiadrze innego konia, żeby wcisnąć się w taki sposób, żeby nie mógł jej odgonić, a sam wręcz musi odejść od tego wiadra, bo już nie ma miejsca. Potrafi wykorzystywać świetnie <clears throat> niechęć do pracy i <clears throat> różne wymówki mi <clears throat> uskuteczniać, które sprawią, że nie będziemy tyle pracować. Aczkolwiek chciałabym zaznaczyć, że ona nie jest leniwa, bo właściwie żaden z koni nie jest leniwy. Są tylko konie, które są nierozumiane i są konie, które jeszcze nie wiedzą, ile korzyści może być z poruszania się w inny sposób, często bardziej żywiołowy sposób. I to naszym zadaniem jest sprawić, żeby te korzyści <laughs> odkryły. O tym, co mówiłam przed chwilą, będzie więcej, gdy zacznę taki cały cykl właściwie filmików o intrynzen i o wzmocnieniu pozytywnym i o tym, jak mózg wpływa na ruch u koni. Właściwie to ja jeszcze nie jestem w stanie o niej za dużo powiedzieć, bo to jest dla mnie, ten koń jest dla mnie dużą zagadką i każdego dnia odkrywam coś nowego w niej. Ale takie właśnie te najbardziej widoczne cechy u niej to jest ten chęć do kontaktu z człowiekiem, bystrość, upartość, inteligencja. Myślę, że przez ten rok, kiedy jesteśmy razem, zrobiłyśmy duże postępy. <clears throat> Dla mnie to wszystko jest nowe, bo cała ta metoda, o której będę mówić, i to moje podejście jest, ja je odkryłam dopiero kilka miesięcy temu, ale wpadłam po uszy. Czyli naprawdę mnie to zaangażowało i każdego dnia <clears throat> dowiaduję się czegoś nowego, szukam informacji o tym. Myślę, że jest to naprawdę ciekawa rzecz, szczególnie, że można takie urozmaicenie stosować nawet przy naszym codziennym treningu skokowym czy ujeżdżeniowym. To jest pewien mechanizm, który nam pozwoli odblokować pewność siebie u konia i to, żeby <clears throat> był w stanie czuć się lepiej, poruszając się <clears throat> często właśnie szybciej i bardziej ekspresywnie i potrafił to wykorzystać potem w swojej zabawie na pastwisku i po prostu w swoim życiu poza treningiem. I robiłyśmy duże postępy, aczkolwiek <clears throat> to, że teraz zmieniłam swoje podejście, wymagało ode mnie całkowitej też takiej przemiany mojego mindsetu, jeśli chodzi o pracę z końmi. I czasami wracają do mnie momenty <clears throat> <clears throat> mojego starego, bardziej klasycznego podejścia i tego, że to, co robię teraz, jest zupełnie różne od tamtych czasów i rodzi się we mnie frustracja. Potem Kala ma, jak wiele koni, taki problem, że zbliża się za bardzo do człowieka i często prawie na mnie wchodzi, szczególnie kiedy jest zestresowana. Mimo że już naprawdę staram się już od dłuższego czasu pokazywać jej, że to jest niewłaściwe zachowanie, ale wychodzi mi póki co średnio, więc pojawia się dużo momentów frustracji, pojawiają się momenty zwątpienia, bo jestem troszkę sama w tym, co robię. Do tej pory naprawdę niewiele osób, poza tymi, których poznałam w internecie, stosują taką metodę jak ja. I nawet nie chodzi o taką samą metodę, chodzi bardziej o też takie wartości troszkę wyznawane jeździecko, związane z końmi. Jakby nie jest łatwo być w tym samemu, szczególnie gdy jest się też zielonym, że gdy ma się bardzo dużo teorii w głowie, ale w praktyce to wychodzi zupełnie inaczej. Więc nie jest mi łatwo i mam momenty zwątpienia, mam dużo takich momentów, w których jest mi po prostu ciężko, ale ogólnie rzecz biorąc, całościowo, nawet jeśli to są tylko małe kroczki, czuję się o wiele lepiej niż gdy czułam się wcześniej, kiedy jeździłam totalnie klasycznie. I czuję, że przyszłościowo to, co teraz robię, otworzy mi drogę na wiele możliwości, o których nie zdawałam sobie wcześniej sprawy. Więc jeśli czujecie się z czymś źle, z jakimś sposobem, w jaki jeździcie, jaki traktujecie konie, to warto próbować to zmieniać, nawet jeśli na początku jest bardzo ciężko. Jeśli czujecie się zagubieni i wszyscy robią inaczej, to jeśli wam coś zgrzyta, to warto drążyć temat i szukać innych rozwiązań. I warto mieć indywidualne podejście do każdego konia. Myślę, że to jest bardzo ważne. <clears throat> No, także myślę, że otwarty umysł i chęć poznawania z każdym dniem czegoś nowego, wyciągania czegoś z każdej szkoły jeździeckiej jest bardzo fajną sprawą. Także myślę, że pokrótce udało mi się opowiedzieć o moim koniu. Nadal nie jestem z tego filmu jakoś super zadowolona, ale już <laughs> niech zostanie, bo będę nagrywała tak po prostu w nieskończoność. I widzimy się w następnym materiale. Tym razem będę mówiła o Intrinzen, o pani Kathy Sierrze, która jest dla mnie teraz bardzo mocną inspiracją, i o troszkę bardziej biologicznym aspekcie, który wpływa na wszystko, co się z końmi dzieje właściwie.